Witam. Co my, moi drodzy, dzisiaj tutaj zagramy? Numer 51. I z tego, co widzę na 51 pozycji, moi drodzy, to jest Irlandia. Więc zobaczmy, co będziemy musieli nią zrobić. Będziemy musieli podbić cały kontynent europejski, no nieźle. Dodatkowo zrobić sobie kolonię i wyłączyć podatki, no dobra. No, że tak powiem, może być to delikatnie wymagające. No ale chociaż dobrze, że trafiliśmy na jakiś kraj europejski. Podatki wyłączę, towary tutaj na razie wszystko na minimum. No sporo, sporo tej Europy tutaj, no kurde, cała Europa, trochę tematu jest. Jakieś kolonie, coś będziemy tutaj celować. Teraz sobie tak myślę, ile by tu trzeba tutaj mieć na Wielką Brytanię? No Wielka Brytania 15, więc jest całkiem mocna, więc może zrobilibyśmy sobie najpierw te kolonie. Oczywiście nie wszędzie. 13 koła armii to nie jest dużo, ale moglibyśmy tutaj spróbować podbić Saharyjska Arabska Republika Demokratyczna. Niezły nick. Dobra, weźmy sobie się tutaj rozlejemy. Trochę pustyni sobie zgarniemy. No zawsze to będzie jakiś, że tak powiem, bonus dla nas. Kawałek ziemi. Ty, serio nie mogę wziąć wszystkiego, czajcie? No dobra, to niech będzie. I nawet portu nie mają, czyli muszę całą armię tutaj rozwiązać, okej. Pierwsze irlandzkie kolonie, ale w razie czego byśmy mogli sobie później Marokko na przykład podbić. Taką zwykłą drogą lądową, bez desantów. 25 koła armii, czy to by dałoby radę? Zaraz zobaczymy. Wejdźmy sobie tu, dobra, po jakiejś tam setce mieli. O, plecy, plecy, plecy. Tutaj atak, oni będą desanty robić. 7 koła, dobra, to 10 koła, niech idzie do przodu. Oni się tu będą bronić. No, tutaj mocny desant, ale się odbili. Dobra, raczej się już desantować nie będą. Raczej. Musimy im tutaj wybrzeże szybko kosić, bo wybrzeże jest zawsze fajnie rozwinięte. Wchodzimy na Rabat. No i co? No i pięknie. Tylko ile my z tego weźmiemy? Wychodzi na to, że coś takiego. Czyli nie zgarniemy wszystkich terenów, ale ładną część tutaj zakosimy. Wybrzeże im zabraliśmy z oceanem. Ogólnie to Portugalia nam wypowiedziała wojnę. Mamy podobny ranking. Trochę hajsu teraz udało się przyoszczędzić. Może udałoby nam się tutaj ją dojechać. Jakbyśmy dojechali Portugalię, to byłoby całkiem nieźle. 26 koła to nie jest dużo. Ale jakbyśmy tutaj od południa zaatakowali, to może. No, 6 koła. Ała, ała, ała. Oj, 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 oj. No nie widzę tego za bardzo. Aczkolwiek. Oj, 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 dobra, dobra. Idziemy do przodu. 200, 200. Może coś tutaj pyknie. Ty pa, jedziemy do Portugalię. Ty, no pięknie. Wracamy sobie do Lizbony, bo gdzieś tutaj jeszcze mają wyspy. O, tutaj. 400. Jeszcze gdzieś mają wyspę? Tutaj. Dawaj to też. Dobra, mamy 100% Portugalii. Ej, udało się, nice. Trochę się obronić przed desantami, a później jazda z nimi. Oj, ale nie wezmę wszystkiego. To im zakoszę dostęp do morza. Zaczynamy powoli wchodzić w Europę. Wielka Brytania się bije tutaj z Szwecją oraz Niemcami. Jeszcze tutaj Hiszpania, widziałem, że coś się mieli pokój. To dobrze, dobrze. Osłabiajcie Wielką Brytanię, będzie im nam potrzebna. Polska się bije z Ukrainą, Niemcy z Francją. Dobrze, mamy tą Portugalię, bo to będą kolejne miejsca do rekrutacji w razie czego. No to sobie zrobię rekrutację i takie wysepki małe, łatwe poprzejmuję.
Na przykład wyspę Man. Tutaj też jakieś wysepki. Niby sojusz z Luksemburgiem, ale zaraz ich zjemy, ich nie będzie. Gibraltar sobie możemy też przejąć. Przykład. Bez większego problemu. Monako też nam siądzie chyba, co nie? O, dwa koła mieli, całkiem całkiem. Malta, damy radę w 5 koła? Damy. A tutaj teraz chce Hiszpania nas zaatakować, to nieźle. Tylko mam nadzieję, że wziąłem z nią pokój od razu, jak tylko mnie chcą zaatakować, ale nie wiem, czy coś mi to da. I tak będą atakować, no dobra. Ale już tutaj na szczęście w Portugalii już mogę rekrutować, co nieco. Gdzieś tu mnie atakują, ale na razie się odbijają. Może tutaj na coś wejdziemy. Dobra, jest okej. Postarajmy się tutaj zmniejszać ten front. No kurde, skubańcy mają ilości, no. To całkiem spore. Ale szczerze, jest to do zrobienia. Oni też się tłukli teraz w jakichś wojnach, to mogą być osłabieni. Tylko mimo wszystko wezmę sobie tutaj pożyczki, żeby tutaj mi nie weszli na północy. Trochę słabo już z hajsem. Ciężko z tą Hiszpanią nam to idzie. Gdybyśmy tylko wzięli sobie dwie prowincje i powiedzieli papa, nie zgodzą się. Dobra, udało się w końcu wynegocjować pokój. Wzięliśmy sobie tutaj trzy prowincje, więc mamy tutaj teraz takie ładne połączenie. No ale musimy właśnie pogromadzić hajsu, bo tak to z takimi kolosami ciężko się bić, jak ciągle muszę brać pożyczki. Jaki w ogóle napis mamy tutaj? Irlandia, nice. O, jeszcze Rosja wjeżdża w Niemca. Musimy zjeść do końca Portugalię. No ale Portugalia to prosty temat będzie. Tamte jakieś wysepki nas nie interesują. Tą armię sobie jeszcze wykorzystamy. Na jakiś Cypr, czemu nie? Cypr też fajna wysepka, można sobie zdobyć, zawsze jakiś bonus do hajsu będzie. Może tutaj byśmy się gdzieś wbili na Bałkany, jakaś Czarnogóra, no to nie będzie problem. Zdobywamy sobie tutaj tereny, w Kosowo sobie też wjedziemy, w Macedonię sobie też wjedziemy, niech przyjdą, o proszę bardzo. Myślę, że gang z Albanii też byśmy polecieli, nie sądzę, żeby był tutaj z nimi jakiś problem. No dobrze sobie wykorzystałem tą armię. No tutaj coś się wbili, nie bronili stolicy. No i dobra, mamy też Albanię. Znaczy to jest taka malutka Chorwacja, to też byśmy mogli zjeść szybko. Musimy asymilować te nowo zdobyte tereny, rzecz jasna. No oni mają tylko jedną prowincję, to łatwy temat. I co? Ja bym się powoli przygotowywał na Wielką Brytanię, bo oni mają 13 miejsce, my mamy 12. Jakbyśmy się dobrze przygotowali, to byśmy ich pojechali. Trochę zmienię kolor, bo się zlewam strasznie z Włochami. On taki bardziej taki. W ogóle my możemy sobie zrobić ten. Królestwo Irlandii. A, to po prostu te trzy prowincje muszę zgarnąć. Co tu robi Grecja na Ukrainie? To nie wiem. Polska się bije z Rumunią. O, Polska niezła. Polska duża. Rosja się tutaj wbiła w Niemcy. A mi tutaj właśnie wjechała sobie Bułgaria. Chcą się bić. No i widzę, że trochę armii tutaj mają. Oj, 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 nie lubię takich wojen. Kiedyś grałem na takim modzie i tam był taki fajny motyw, że jakby wypowiadali wojny, to musiało minąć kilka tur, zanim tak zaatakowali. A nie tak z partyzanta wszystko. No ale dobra, oni się tutaj porozbijają. No ale to im szybko poszła ta asymilacja. Dobrze, mają tak blisko stolicę. Szybko padnie. Co tu robi Polska? Zaraz będziemy mieli granicę z Polską. No nieźle. No i dobra, mamy dostęp do Morza Czarnego. Aha, Francja mnie zaatakowała.
To największe rekrutacje to sobie zrobię w Portugalii, co najwyżej w Rabacie. Muszę tutaj mega dużą armię zrobić. Zrobić Francji jakiś tutaj giga desant. Zaczniemy od tej strony. A on mi tutaj wbija. Ale dobra, weźmiemy pożyczki i go stąd wywalę. Aha! Jeszcze Hiszpan dał im przejście. No ja nie mogę. My sobie tutaj właśnie wylądowaliśmy. No ja w ogóle hajsu nie mam, co nie? Z rewelacja! Zobaczymy, może on tutaj się będzie wracać jakoś. Niech będę centymetr od jego stolicy. No szkoda, że mi tam wbija. Będzie gorzej przy rozmowach pokojowych. Ale cały kraj zostawił praktycznie pusty Francuz. No tutaj teraz coś Francja wraca z Hiszpanii, okej. Dobra, tutaj sobie mam zabezpieczoną granicę i teraz będę wysyłał jednostki na Portugalię. Muszę teraz całą tutaj tą pustynię całą odbić. No i dobra, 100% Francji mamy. Znowu taka niezapowiedziana wojna, ale okej. No i coś takiego jesteśmy w stanie im zabrać, czyli całkiem spory kawałek. Francja, 49 miejsce, mocno spadli. Teraz mam taki minus, że będę musiał długo poczekać, aż to się wszystko spłaci. Polska się wbija tutaj na Wielką Brytanię. Teraz tylko się modlę, że nikt mnie nie zaatakował, co nie? No ale z Andorą poprawiam relacje, bo nawet ona teraz jest w stanie nam tutaj dużo terenu zabrać. W ogóle tutaj Włochy wjechały we Francję i zjadły już całą resztę. W ogóle mi się nie robią bunty, co nie? A nawet nie włączyłem asymilacji. Zerowe podatki sprawiają, że ludzie nie chcą się buntować. O, dobra. I zaczynamy w końcu coś zarabiać. Nice. No, nawet tutaj sama asymilacja się zrobiła powoli. No, ci mnie zaatakowali. Niezła armia. Czy ja w końcu będę mógł zniszczyć Wielką Brytanię? 21 miejsce aż mają? No i ciągle są osłabieni. Zobaczymy, może takie małe jednostki też dadzą radę. No jak coś to dorekrutuję, bo blisko jestem, ale tutaj oni praktycznie z tego co widzę armii nie mają. O, tutaj jakąś piątkę mieli na desant przygotowany. O, Polska mi tutaj jeszcze wchodzi, to jest najgorsze. Ała, zaatakowali mnie. Dobra, z tego co widzę, to już tutaj Polaków wywalili, więc mogę już tutaj się wlewać. No oni po 90 atakują. Desant na Londyn się udał, tutaj muszę uważać na Polskę, bo Polska tutaj się kręci. Będzie chciała robić desanty, zakosić mi tereny. No i dobra, mamy to. I możemy sobie zrobić Królestwo Irlandii. Wielka Irlandia powstaje. No tych terenów mamy całkiem, całkiem sporo. Musimy zacząć się trochę w inwestycje lecieć, bo z tego co widzę, aktualnie jest ciężko z tym naszym zarabianiem. Mając sporo terenów, jesteśmy na 7. miejscu. No i ta ekonomia, trzeba to zboostować, bo czasami brakuje hajsu po prostu podczas wojny. A tutaj widzę, że Włochy akurat mają wojnę z Hiszpanią. Królestwo Polskie powstało. No, teraz po 24 koła będziemy zarabiać, to już lepiej. Może coś ruszymy na Bałkanach, żeby zjeść sobie tą Grecję. No, oni to jakiejś super armii nie mają, chociaż to się pojawiło. No, ale raczej powinniśmy dać radę. Nawet z jakąś tam mniejszą ilością armii. No i cyk, Grecja nasza. A oni jeszcze tutaj mają Sewastopol zdobyty po Ukrainie. Jeszcze jakieś bunty, kto to widział? Nie wolno się buntować. W sumie już jesteśmy całkiem nieładną potęgą europejską. Może jeszcze nie największą, ale to jest kwestia czasu. Szwecja w ogóle jak urosła. Przydałoby się porobić jakieś kolonie, co nie? I tu mamy taki smakowity kąsek w Ameryce Południowej. Nawet te dwa kraje sobie mogę zająć. A co mi tam? No i tutaj szybko padną. No proszę bardzo, Prowincje zajęte, tutaj sobie podzielmy tą armię. Gujana francuska, kolejne prowincje. No i mamy kolonię w Ameryce Południowej. Jeżeli chodzi o północną, o kurde. O, dobra, już się bałem, że Kanada nie istnieje, ale tutaj <laughs> byśmy mogli mieć małą kolonię. A może Kubę byśmy sobie przejęli? Przecież Kuba może być tutaj właśnie, mieć mocną armię. Oj, no, trzeba coś zrekrutować. No i mając 20 parę tysięcy, już raczej damy radę. Ty, co jest? Ile oni mają armii? Dobra, po małych problemach technicznych i po dosłaniu wojska udaje nam się zająć Kubę. Więc mamy taki duży lotniskowiec pod Stanami. No ale żeby nie było, zaraz ktoś powie, Kuba to nie jest Ameryka Północna, tylko jakaś tam środkowa, łacińska czy coś. To sobie weźmiemy te dwie prowincje od Kanady. Kolonie w Afryce mamy. O, duże Chiny. O, Wietnam nam został tutaj taki, albo Malezję. Ktoś powie, że Malezja to nie Azja, tylko Oceania. Malezja 67 miejsce, więc nie powinna być taka silna. No, słabiutcy są słabiutcy. Jeszcze tych tutaj zjem, bo ja nie lubię zazwyczaj takich państw miast, co gdzieś mi się tutaj plątają. Nieładnie to wygląda. Właśnie kontynenty, to co to jest? Tu mamy, to jest na biało, czyli tutaj mamy, liczy nam Malezję jako Azję, okej. Tutaj Kuba też się liczy do tej Ameryki Północnej, czyli w sumie powinniśmy się tutaj jeszcze tylko Australią zainteresować, bo to jest Australia i Oceania. Ale Australii no nie chce mi się podbijać, ale zawsze możemy na przykład sobie podbić Nową Zelandię. Sobie zrobimy tutaj rekrutację we Francji i sobie tam ruszymy. Tylko mega strasznie daleko muszę teraz pływać. <laughs> Te kolonie to są mega, mega po prostu daleko. Wszystko trzeba dużo tur. Tutaj jakieś randomowe państwa wypowiadają mi wojnę, ale ja olewam. Nie ma potrzeby się z nimi bić. Siema Nowa Zelandia. Czy ty masz tu jakieś armie duże? Miejmy nadzieję, że nie. Jakaś próba desantów. Dawajmy tutaj na stolicę. No i coś tam armii mieli. Dobra, ale chyba damy tutaj radę. Nie do końca. Dobra, tutaj poczekamy. Tutaj desant wejdzie jeszcze. No i dobra. Wychodzi na to, że będziemy mieli kolonię na całym świecie. Wszędzie. Czyli jakby ten punkt mamy odhaczony. A już jesteśmy top 1 w ogóle. No ja się w sumie nie dziwię. Zobaczmy, jak wygląda nasza pozycja, populacja, ale ekonomicznie tutaj daliśmy radę, no. Polska jest druga ekonomicznie. A jak to wygląda? No tutaj mamy całkiem ładne tereny. Tu mamy Zelandię, okej. Wszędzie, wszędzie kolonie są. W Afryce. Czyli teraz byśmy musieli się skupić tylko na Europie. Ale w sumie, jak tak patrzę, to byłoby sens tylko pokonać Polskę, Włochy i tyle. Bo reszta i tak nie ma do nas podjazdu. Więc zbieram gruby hajs, żeby tak wstawić jakąś armię tak co najmniej 300 tysięcy ludzi. W sumie Hiszpanię możemy po drodze zjeść, co nie? Wtedy będzie front z Włochami ładniejszy. I ogólnie będzie ładniej to wyglądać. A Hiszpanie są chyba wycieńczeni tą wojną z Włochami, bo Włochy ciągle wysyła tam grube jednostki, widziałem po 20 koła, więc wjeżdżamy tutaj w Hiszpanię. Odpalimy tutaj sobie rozlewanko. Tylko niech oni się tutaj tych Włochów pozbędą z tej jednej prowincji. O, nawet się udało, dobrze, dobrze. No, tutaj coś próbują się bronić, ale są wykończeni. Tutaj próbują się desantować, ale to nie ma większego sensu. <laughs> Oni się tam zdesantowali. No dobra, możemy ich tutaj po prostu zablokować. No, a to jeszcze Im się zrobiły. No rewelacja. <laughs> A i to jeszcze Włochy wpadły. I ja nie mogę. No dobra, to weźmy wszystko, co się da. Tutaj poczekam, aż ten bunt się skończy. O, Katalonia się uwolniła. Na jakieś 15 sekund. Włochy też mogą wcale nie być takie silne, jak się wydaje, bo Włochy też długo prowadzą te wojny, a wojny zawsze wykańczają powoli państwa w Age'u. No i dobra, moi drodzy, zrobiliśmy sobie fajną armię, ładnie tutaj na granicy z Włochami. Tutaj też zabezpieczone. A, dobra, tutaj się skończyła wojna. Myślałem, że jeszcze będą się tłuc. Dobra, to sobie po prostu myślałem te jednostki tutaj, że się zdesantować. Zobaczmy na te Włochy. No dobra, oni tylko tyle mają terenu, więc powinniśmy ich pocisnąć. Szóste miejsce mają, to co oni spadli? Mi się wydaje, że byli troszeczkę silniejsi. Zaatakujemy tutaj z kilku stron, że tak powiem. Staram się im tutaj zakosić jak najwięcej terenu. Zobaczymy, czy będą jakimś tutaj wyzwaniem, czy tylko płotką do przejechania się. Zwykłym spacerniakiem. O, tutaj, kurde, jakieś armie były. Okej, okej. Tutaj na razie wbijamy. Tutaj się wbijamy. 3000, 3000. To nie są złe liczby. Mamy trochę więcej, ale ja się no przygotowałem. Zobaczymy, czy dostatecznie. No tutaj będą tracić bardzo dużo terenu z rundy na rundę. No mocno go tyramy. No w ogóle zapomniałem Monako, ale się raczej nic nie powinno stać. To powiem wam tak, gdzie to mega prosto. Aż za łatwo. No takie kurde duże państwo. Człowiek by pomyślał, że silni, mocni, a to lipa. Jeszcze tutaj się zdesantujemy. Tu też się przebijamy do tych kawałków Ukrainy. No to jeszcze Austria ich atakuje. No tutaj też tereny na Ukrainie już zajęte. No i Włochy wielkie padają, kurde, a wydawało się, że takie imperium będzie wielkie. No i coś tutaj się kłócą z tą Austrią. Raz w jedną stronę, raz w drugą, z tego co widzę. Ta Austria to może mi tutaj namieszać z frontem tak naprawdę. Jakby to Włoch odzyskał. No właśnie, może mi się tu zaraz nie rozlał. Na szczęście to jakoś tam ogarniam. Więc moi drodzy, ja bym tutaj zakończył, bo kampania już trwa dosyć długo. Udało nam się skolonizować no wszystkie tereny. Jeżeli chodzi o Europę, to praktycznie ją zdominowaliśmy. Jeżeli Włochy tak łatwo padają, to Polska i inne tematy też się tak ładnie poskładają. Ale udało nam się stworzyć silną Irlandię, zaczynając od takiej malutkiej wysepki. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Wbijajcie na playlistę z Age'a, obejrzyjcie wszystkie filmy. Na razie trzymajcie się, hej.